Psikus!
To jest naprawdę straszne.
Co to w ogóle jest?
Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was z nowym vlogiem i chyba już rozumiecie, że dzisiaj mamy trzydziestego, trzydziestego pierwszego października, czyli Halloween.
Ja też chcę takiego. Ty też?
I dzisiaj też dziewczyny planują, chcą, abyśmy pojechali na nasze stare osiedle i, i będą chodziły w przebraniach.
Będą duże cukierki tam.
Dla Masia też mam przebranie, on chciał być albo świnką, albo dynią. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami.
Czapka, czapka przyniosłeś?
Jaka czapka?
Te czarne, które ubrałem ostatnio film.
A chcesz to przebranie tego mm, więźnia?
E, nie, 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 ten czarny płaszcz i tego...
Elias. Płaszcz? Od babci jak, tak?
Nie, ten czarny, wiesz, który ubrałem.
Ogólnie my bardzo lubimy się przybierać wszyscy.
Tego tatuaż.
Tatuaże?
Ja też chcę.
Co? Aisza sama sobie zrobiła makijaż, super.
Tatuaż. Pokaż mnie.
Maja też ma tatuaże, pajączki i e, nietoperze, tak?
Nie to facet.
Dziewczyny też wczoraj tak minimalnie udekorowały podwórko. Tutaj mamy kotka, tu mamy dynię, te jagody i te naklejki to już dołożył Elias. Tu mamy kolejną dynię i tutaj już jest e, twórczość Mai. Jeszcze gdzieś kościotrup był? A nie, nie ma. Tu jest kościotrup.
Może tu zabieram.
<laughs> Słuchajcie, wchodzę tu, tu jest bałagan i Mysia sobie wyszukuje strój. Albo to, to nie będzie chyba pasowało na ciebie.
Może być tu?
Nie, ta jest fajniejsza z włosami, no.
A!
Tak jak ty chcesz.
Nie, no.
Tak marzył, tak jak marzyłeś.
Tak.
Masz wszystko, szlafrok ten od babci masz, taki czarny, długi, masz wszystko, możemy jechać.
Tak. Wszystko mam, możemy jechać.
<laughs> Słuchajcie, cukierki cukierkami, Halloween Halloweenem, ale póki co idziemy załatwić sprawy, idziemy do mojego banku odebrać nową kartę, która poprzednia została zablokowana wtedy jeszcze w Bieszczadach. I słuchajcie, właśnie były pytania odnośnie tej sprawy, czy do mnie pieniądze wróciły?
No.
Nie. I czas <laughs> oczekiwania na, na, i czas oczekiwania na rozwiązanie tej sprawy, słuchajcie, mi przedłużyli do gdzieś do czwartego grudnia.
Czwartego.
Czyli wydaje mi się, że już mogę po prostu zapomnieć o tych pieniądzach.
Nie trać mi nadzieję.
Nadziei nie traćmy, jasne.
Tak.
Nie, nie, facecie, nie ryzykuj, nie ryzykuj. Już mamy nową kartę.
Chcę też.
Nie, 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 Majuś, Majuś, spóźnimy się. <laughs> Serio? <laughs> Chodź. Słuchajcie, musiałam jeszcze raz biec do banku.
I co?
Słuchajcie, otworzyłam kopertę z nową kartą. Byłam pewna, że nie wiem, jeszcze będzie działała rok, dwa lata. A tutaj patrzę, <laughs> miesiąc jedenaście, dwadzieścia trzy, czyli do kolejnego miesiąca. Ja myślałam, że do jutra. Pani mi powiedziała, że do końca miesiąca. I teraz, jak po prostu blokujesz kartę, to oni nawet nie patrzą na daty, robią nową, jakby przedłużają tamtą, tamtą, tak? Z tamtą datą. Czyli znów pod koniec listopada będzie bieganie do banku po nową kartę. Ja to po prostu uwielbiam.
Ja już jestem zmęczony.
Od tego się zmęczyłeś? Ja też. Aisza idzie na rysunek. Później ciebie nie odbierzemy, sami pojedziemy na osiedle, okej? Po cukierki.
Mamo.
<laughs> Żartuję, żartuję. Buziaki.
Czekaj, czekaj, czekaj. Masz zielone usta, mogę zobaczyć? Faktycznie. <laughs> Pa. Mam to nagrać? Serio? Ja nagrywam. <laughs> Weź, ja to nagrywam, proszę, już przestań. Słuchajcie, ogólnie dzisiaj mieliśmy taki plan, że musimy pojechać po nowe spodnie dla Mesia, ponieważ zostało mu tylko jedna para czy dwie?
Jedno.
Czy ta też gdzieś tam uszkodzona jest?
Jedno. Nie, jedno, jedno.
Ja, tak, ja naprawdę tego nie rozumiem.
Co, to takie dżinsy robią teraz.
Nie, Mesio, ja mogę jedną parę naprawdę nosić ponad dziesięć lat i wyrzucić już tylko dlatego, ponieważ już po prostu no, znudziła mi się ta para, tak?
Tak.
A Mesio naprawdę pół...
Ja, ja w rok nudzi się i dlatego muszę wrzucić.
Słuchajcie, dziury na dziurach, jakieś, nie wiem, jak ty uszkadzasz te wszystkie spodnie. Jestem naprawdę w szoku, Mesio. Wiesz co, ja proponuję. Idziemy do jakiegoś najtańszego sklepu, nie wiem, Pepco, Kik. Kupujesz taką najtańszą parę i nosisz <laughs> ten rok, jak ty mówisz, i wyrzucasz wtedy.
Spokój. Nic, nie, nikogo nie tworzyli na moje figury takie.
Nie stworzyli jeszcze na twoją piękną figurę spodni.
Tak. Tak.
<laughs> Co?
Ja będę się przebierać.
Co?
Ja będę się przebierać.
Ale wiesz, że jeszcze za wcześnie. Która jest godzina? Zobacz, <laughs> ja chcę już po zupę. Jest dopiero godzina piętnasta pięćdziesiąt cztery.
Przebierać.
trzydzieści minut jeszcze masz. Ponad. I co to ma być? Co to ma być? Co to ma być?
Tak nie jest.
On sam nie je, ty go karmisz. On zazwyczaj sam je ze mną, a z tobą to on staje się maluszkiem. Co byś chciała, Maja? Eliasku, co tam dobrego przyniosłeś?
Mama
O, on tak! Wow! To dla mnie, to dla ciebie.
Dla mnie.
Jesko, z mamą się podzielić? Tak? Dziękuję! Mesio, a ja widziałam. Pokaż swoją tapetę na telefonie. Mesio na tapecie ma kobietę i tą kobietą nie jestem ja. Dobra, pokaż już, pokaż. Tu Aisha śpi. <laughs> I tu Aisha już ma otwarte oczy.
To nie ja zrobiłem, to Aisha.
<laughs> A tu Elias. Widziałeś naszego syna, co robi? Eliasko! Wszystko u ciebie w porządku? Człowieku, co się dzieje? Co się dzieje? Chodź. <laughs>
Rodzina samociec.
Mesio, gdzie jest nasz syn?
Tam.
Siedzi sobie.
Cześć.
Cześć!
Ja idę na dół.
Dlaczego? Jest dynia. Patrzcie na Mesio.
A właśnie na mnie.
Mesio, jesteśmy z tobą parą idealną.
Oj, oj.
To jest straszne.
Mysio, bo ci, teraz ci nikt nie da cukierków. Pani powiedziała, że nawet na kawę nie zaprosi. Ale ty masz takie piękne włosy, Mysio. Eliasku, ty jesteś dynią czy świnką? Bo on tak cały czas robi jak świnka. Ho, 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 ho.
Dynia.
Świnia!
Patrz, ile mam cukierów.
Ile masz cukierów?
Patrz, mamo.
Dużo. Jesteśmy w garażu.
On dal mi je, je.
Tak? Najwięcej? Dlaczego? Bo ty jesteś taki słodki, słodka dynia.
Tak, jedziemy na mały.
Wracamy do domu.
To jest nasze?
Tak?
No.
No już nie nasze.
Ale wiem, ale było nasze.
Tak?
I my teraz jedziemy do naszego chyba. Mamo, proszę mi kiedyś tu park. Hał, hał.
Jechaliśmy nawet windą.
Mamo, sami.
Tak. Tak, to masz taki sam rowerek.
Albo psikus.
Mysio, ty się spóźniłeś.
Dzień dobry.
Ale ty hałasu narobiłeś naprawdę.
No?
Biedny pies. Pies jak na wroga zaczął szczekać.
No?
Idziemy.
Zadowoleni jesteś, Eliasku? Chodź.
Teraz tutaj.
Moja dynia. Ile ty masz cukierków, człowieku?
No.
Podzielisz się ze mną? Jak nie?
A ty masz.
Ja nie mam.
Do widzenia.
O, ile ty masz? Ze mną się podzielisz? Ja nie mam nic. Hej, hello! Jesteśmy na strasznej imprezie, prosimy bez psikusu. I teraz tutaj częstujcie się do wyczerpania zapasów. Niestety zapasów już nie ma. Tu ktoś się naprawdę przygotował. Co?
Fajnie, cukierek albo psikus.
Dzień dobry. Miło.
Już może koniec, nie? Ale fajnie tak ogólnie zobaczyć te znajome twarze, przyjaciół, naprawdę.
No, bardzo fajnie.
Tu. Też to widzicie? <laughs> Tu wiszą dzieci. <laughs> Świecące się. Ja muszę to nagrać.
Mm.
Wow. Nie wiem, czy coś będzie widać. Zaraz. O! To jest naprawdę straszne.
Idziemy na górę, bo ja słyszałam, że...
Eliasa, on już stać nie może, on powiedział już stop, już stop.
Ciężko, ciężko.
Dobrze, nikt nie otwiera, idziemy.
Idziemy, Majusie, jedziemy, Maja nie odpuszcza. Ja już jestem cała spocona. Ale ile klatek schodowych zobaczyliśmy? Nie za dużo. A cukierków mamy naprawdę za... Windą!
Już. O, dziękuję.
Mamo, idziemy?
Tak.
Teraz.
Eliasku już, Elias wszystko zdjął. Le- Zobacz, zobacz, jak jest ciężko. No co, jesteście zadowoleni?
Ja mam bardzo.
Możemy wracać.
Mhm.
Ja myślałam, że tutaj kilka godzin spędzimy, a my spędziliśmy ile?
No i tak.
trzydzieści minut, nie?
No.
Może godzinkę. Fajnie było, Eliasku? Ale jest już zmęczony, widzę, on już na stojąco zasypia.
Bardzo fajnie było. Co się dzieje?
Słuchajcie, przyjechaliśmy do Lidla, a Elias nie chce wyjść. Co tam wybierasz, Majusia? Hmm?
Wiesz, mamo, co powiedzieli nam gościu?
Co? Co? Kto powiedział?
Ładne.
Kto powiedział?
E, no, pani.
Mhm.
I druga pani powiedziała, uśmiechnęła się. I druga pani uśmiechnęła się.
Tak, było ci miło bardzo, tak? Co ty myślisz?
Chcę. Chcę, chcę.
Zobacz, to jest super.
Wybiorę, które chcę.
Mhm. Tu jest Arielka jeszcze.
To jest?
Mhm.
To moje cukierki.
Zadowolone! Naprawdę.
Pokazać?
Zobaczcie, tyle cukierków uzbierał Mesio. A tyle Maja i Aisha.
Wysypać?
No, jeśli chcesz. Wow, ale przeróżne. Merci nawet. I żelki.
To są moje ulubione.
Wow. I jeszcze jakieś halloweenowe, no.
I te
Słuchajcie, a teraz e, czy mogę schować te wszystkie cukierki? Będziecie dostawały po jednym codziennie. Co? Nie za dużo?
Nie, to będzie dla nas. My sami, kiedy będziemy chcieli, to będziemy jeść.
Właśnie, właśnie, jeszcze chciałam wam pokazać ten dywan e, Aiszy. To jest jeż. Ostatnio kupiliśmy go w Ikea. Dlaczego u Aiszy i tutaj w sumie u Mai też e, są teraz dywany? Ponieważ, słuchajcie, te kółka bardzo rysują podłogę i ona staje się po prostu brzydka.
Ale kaktus.
Więc musiałam taki dywan dla Aiszy załatwić i wydaje mi się, że ten jeż super tutaj pasuje. A Maja swój dywan ma już od kilku lat. Dziewczyny, i co powiecie? To był super dzień, prawda?
Było fajnie. Nie, bardzo, bardzo.
Przefajnie, jestem już <laughs> wymęczony. Wydaje mi się, że Elias też za chwilę już pójdzie spać, więc będziemy kończyli już tego <laughs> vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia. Maja też cukierków. I do zobaczenia, do nowych vlogów. Pa, pa!